Dzień dobry Państwu. Miło mi Państwa powitać na naszej prezentacji. Jestem Marek Kuciński.
Ja nazywam się Krystian Papiernik.
Po pierwsze dziękujemy za możliwość występowania teraz po tej stronie, nie tylko siedzącej przez ostatnie dwa lata, ale w tym roku możliwość podzielenia się tak naprawdę opowieścią, bo to może nie będzie element warsztatowy, ale opowieść o tym, jaką drogę przeszliśmy, gdzie zaczęliśmy i gdzie się tak naprawdę teraz znajdujemy. Ta opowieść, nie jak większość opowieści, będzie miała koniec, to raczej będzie pierwszy jej rozdział, czyli o cyberbezpieczeństwie systemów kolejowych i sztuce godzenia safety i security. Ciężko zacząć odpowiedź, opowieść bez opowiedzenia, kim jesteśmy, bo nie wszyscy muszą nas znać. Obiecuję, że to nie będzie autoreklama, to jest raczej ważny kontekst, że Państwo wiedzieli, dlaczego o tym mówimy i dlaczego jest tak bliskie to naszemu sercu. W drugiej części podzielimy się takimi radami od serca, którymi drogami warto pójść, w które drogi nie warto pójść, w szczególności też w nawiązaniu do wcześniejszych prelegentów, bo może oszczędzić Wam to siwych włosów, których nam trochę przybyło w ostatnich miesiącach. Więc najpierw trochę o nas. Jesteśmy firmą z branży kolejowej. Istniejemy od ponad trzydziestu lat. Zajmujemy się zarówno diagnostyką stacjonarną taboru, czyli systemy D S A T. Jak ktoś ma wprawne oko, to zobaczy wzdłuż wszystkich szlaków kolejowych w Polsce. Tych urządzeń mamy, czy systemów mamy ponad dwieście. Jak również podsystemy, systemy, podsystemy sterowania ruchem kolejowym, czyli liczniki osi, automatyczne blokady liniowe, czyli szeroko mówiąc safety kolejowe, diagnostyka kolejowa, automatyka, czyli głęboki, można powiedzieć, background związany z utrzymaniem ruchu, bezpieczeństwem transportu. Jeśli chodzi o certyfikację, może to nudniejszy fragment, ale równie ważny. S I L cztery od tak naprawdę już chyba dziesięciu lat, nawet więcej, nasze produkty I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden. W dwa tysiące dwudziestym drugim certyfikowaliśmy się na sześć dwa cztery trzy, cztery trzy cztery jeden, a w tym roku w marcu pierwszy produkt udało nam się, nie chcę użyć słowa przepchnąć, ale przeprowadzić przez proces certyfikacji na cztery dwa, czyli udało nam się wdrożyć pierwszy produkt, który jest zarówno S I L cztery, jak i S L gwiazdka. Co to znaczy S L? Za chwilę to powiemy.
Dlaczego tu jesteśmy? Tak naprawdę ostatnie lata to jest tak naprawdę eksplozja naszych doświadczeń z całego świata związanych z cybersecurity. Te kropeczki to są tylko wybrane projekty, z których dokumentacje, czy to przetargowe, czy już projektowe, czy realizacyjne, analizujemy i wdrażamy. Jak widać, są to <laughs> projekty z całego świata, zarówno z Europy, tu wydaje się, że mam najwięcej, najwięcej projektów, ale również z obu Ameryk czy z dalekiej Azji. I co nam to daje? Przede wszystkim kontakt z różnymi klientami, bo mimo tego, że wydaje się, że I T O T ma jedną, jeden wspólny kierunek, to smaków i tych odmian co rynek jest trochę inaczej. Jedni lubią Sysloga, inni S N M P, jedni O P C U A, inni M Q T T. Więc co rynek to można powiedzieć wyzwania czy zagadnienia inne i tak naprawdę możliwość wysłuchania tak wielu życzeń, potrzeb i oczekiwań naszych klientów pozwala nam wybierać te najsmaczniejsze czy najbardziej wartościowe i transferować je do nas, do Polski, na polski rynek i dzielić się tą wiedzą czy doświadczeniami z wami.
Teraz parę słów o równie ważnym kontekście, dlaczego znaleźliśmy się w tym miejscu, w którym jesteśmy, czyli godząc safety i security w branży kolejowej. Otóż samo security w, na kolei to nie jest wcale nowość i to przychodziła ta, ta wieść już od dawna, bo nawet odnosząc się do normy pięćdziesiąt sto dwadzieścia osiem z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, już tam znajdują się wpisy o tym, że wymagania na security muszą być nakładane na, mogą być wymagane przez systemy safety i te, te działania związane z security nie mogą wpływać na safety, więc to już od razu zarysowało pewną opozycję tutaj tych, tych dwóch miejsc, gdzie tak naprawdę to powinna być synergia do tego pomiędzy tymi działaniami. I tam też znajduje się już wprost odniesienie do sześć dwa cztery cztery trzy jako takie. Kolejnym punktem na, na mapie czasu to jest standardy czy wyspecyfikowane przez konsorcjum OiLinksowe. Już w baseline czwartym release pierwszy z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pojawił się szereg dokumentów, w których nie tylko ogólne wymagania na security zostały postawione, ale już bardzo konkretne odniesienia, bardzo konkretne specyfikacje, takie jak przytoczone tutaj A S dwieście pięćdziesiąt sześć, T L S w wersji jeden trzy, e, z-, o w ogólności T L S Secure Channel, e, w O P C U A z już konkretnymi wymaganiami na, e, certyfikaty, na krzywe eliptyczne, więc dużo pojęć już wtedy zostało rzuconych na, na stół. E, Wtedy też, e, do zdefiniowania, e, jak realizowane są funkcje security w, e, podsystemach, e, według nomenklatury OILinksa, wariant, e, zostały przedstawione trzy warianty i wariant, który do tej pory był, można powiedzieć, często używany jako wytrych, czyli, e, CryptoBox wariant A, jest, był już wtedy oceniany jako, e, dążące do legacy rozwiązanie do tego, żeby chronić, e, podsystemy, które nie są przystosowane do zmian, i kładziony był wtedy już nacisk na wariant B i C, czyli security wbudowane w urządzenie w różny sposób. I w release trzeci z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego tylko jakby buduje tą narrację, że wariant A jest, został tam jedynie wspomniany, na to i kładzie na, e, Infrastructure Manager, e, konkretne wymagania na to, żeby wyspecyfikować wtedy, jak ten wariant A został zaimplementowany. Natomiast promowanie wariantów B i C jest w, w zasadzie u podstaw. No i, e, również w normie dotyczącej komunikacji w systemach, e, safety pięćdziesiąt sto pięćdziesiąt dziewięć, tam podział na trzy kategorie sieci, e, gdzie, em, do tej pory kategoria trzecia była często, e, nieczęsto, e, była nieczęsto nakładana na sieci wewnętrzne, kolejowe ze względu na specyfikę dostępu lub utrudniony dostęp, podczas gdy reewaluacja tych, e, tych, em, ocen tak naprawdę pokazała, że często trzeba się mierzyć z dużo szerszymi, e, wektorami ataku, niż się do tej pory chciano na to godzić.
To ja może dodam jeszcze do tego, co kolega powiedział w kontekście pięćdziesiąt sto pięćdziesiąt dziewięć i kategorii sieci. Bardzo chyba niedocenianym elementem, jeśli chodzi o kategorię trzecią, jest jedno zdanie. Jeżeli tylko nieuprawniony dostęp do sieci, nie można go wykluczyć. To już wystarczy, że dowolna sieć staje się kategorią trzecią. Wszystkie inne czynniki czy powody do decyzji, że to byłaby kategoria pierwsza i druga, przestają mieć znaczenie. Więc jeśli tylko ryzyko jest niezerowe czy niepomijalne, musimy myśleć o kategorii trzeciej. I tu zostawimy chyba z Państwa z pytaniem do przemyślenia, czy rozległe sieci kolejowe, które nie mają ochrony fizycznej, rozciągnięte na dziesiątki czy setki kilometrów, faktycznie możemy zakładać, że są, nie ma tam szans na nieuprawniony dostęp. I teraz może trochę o wyzwaniach. Bardzo przepraszam, jeśli będzie mówił szybko, ale ciężko streścić ostatni rok ciężkiej pracy, bo tak naprawdę Ciężar pracy, czy cały projekt implementacji security rozpoczął się w okolicy Cyberteka, bo jadąc pociągiem z Cyberteka do domu z Krystianem analizowaliśmy całą normę, wszystkie wymagania. To było fascynujące, ale od razu powiem, że tak nie róbcie. Zaraz powiem dlaczego. Najpierw najważniejsze, czyli to, co kolega, który nas zapowiadał, poruszył, safety a security. Safety, czyli chronimy w uproszczeniu ludzi, środowisko, świat przed systemem. Security w drugą stronę. Chronimy systemy przed złośliwymi ludźmi. Więc już z samej definicji są to sprzeczne, e, sprzeczne cele. I proste przykłady. Safety, cokolwiek by się nie działo, w naszej branży oczywiście, hamujemy pociąg, pociąg stoi, jest bezpieczny. Oczywiście zarządcy infrastruktury pierwsze co mówią, przecież jak pociąg stoi, to na siebie nie zarabia. Więc mówią, ale my chcemy, żeby były dostępne. I tu już mamy pierwsze, że tak powiem, sprzeczne tak naprawdę wymagania, które trzeba zbalansować. A żeby je zbalansować, trzeba przede wszystkim położyć je na stole obok siebie i dać sobie szansę do ich oceny i zważenia. Bo oczywiście jakby ktoś zapytał, czy to, że pociąg jedzie i ludzie się nie spóźniają do pracy, jest ważniejsze niż to, że on się nie wykolei, to odpowiedź jest oczywista, prawda? To nam chyba też trochę ułatwia w dyskusjach, czy to z zarządem, czy nawet wewnątrz firmy, przez to, że robimy produkty safety, że zamykamy oczy. Co się stanie, jeśli system zadziała źle? Oczywiście może wykolei się pociąg, ludzie zginą. Czy to powoduje, że priorytet rośnie? Oczywiście. Czy ludzie przez to są zaangażowani? Jak najbardziej. Więc być może dzięki temu, że to nie są systemy tylko security related, ale też safety related, pozwala nam, można powiedzieć, <laughs> budować tą dobrą narrację i wspólne cele w zespole. To, co przed przerwą kawową prelegent poruszył, że dwa osobne zespoły robią dwie osobne analizy. Mieliśmy tu dyskusję, że tak naprawdę u nas faktycznie dokumenty są osobne, a dlaczego to też za chwilę powiem. Dokumenty z analizami są osobne, ale mieliśmy kilka spotkań synchronizujących świat safety i security, żeby one były w synergii, mimo tego, że mają tak naprawdę trochę sprzeczne czy inne oczekiwania. I takie proste przykłady tych oczekiwań. Z jednej strony użytkownik, infrastructure manager chce, żeby w razie awarii system szybko wrócił do sprawności. Oczywiście, bo wtedy czas niedostępności jest krótki. Z drugiej strony security mówi, no halo, halo, metody w ogóle zmiany konfiguracji, programowania muszą być chronione.
Kolejny przykład. N T P. Każdy chce mieć dobry czas, ale równie ważne jest zrozumieć, że brak dobrego czasu, czyli tego aktualnego czasu, może dramatycznie przekreślić dostępność, bo w praktycznie wszystkich protokołach szyfrowania tych współczesnych opartych o certyfikatach, o certyfikaty, czas ważności certyfikatu jest sprawdzany z czasem w systemie. I ostatni przykład, centralne zarządzanie użytkownikami, a lokalne. To w przypadku jak nie ma centralnego dostępu, jak zarządzać tymi lokalnymi, jak je synchronizować. Multum wyzwań, przykładów można by było mnożyć. I teraz super ważna rzecz, o którą myślę, że mimo tego, że <laughs> jesteśmy gdzieś o krok dalej w naszej podróży, to cały czas szlifujemy. Jak z jednej strony produ- produkt jest jeden, system liczenia osi jest jeden. Mamy proces, który mówi, jak wytwarzać, jak wprowadzać zmiany, jak tym zarządzać w całym cyklu życia, który trwa kilkadziesiąt lat, czyli operation maintenance. I wdrożenie jakiejkolwiek zmiany to dotyka systemu, więc powinien przejść pełen V-model, uproszczony V-model, ale dużo tych etapów. Z drugiej strony security mówi, kurczę, jak nie załatasz tej dziury w ciągu, nie wiem, tygodnia czy miesiąca, to znaczy, że przez miesiąc ktoś może z niej skorzystać. I zbalansowanie tych dwóch światów, gdzie produkt jest jeden, bo to jest fakt, w naszym systemie safety i security jest w jednym systemie. To było chyba największe wyzwanie, z którym cały czas się mierzymy, mimo tego, że nam się wydaje się, że udało, to optymalizacja tego procesu bez, można powiedzieć, naruszania potrzeb obu tych światów jest chyba największym wyzwaniem. I teraz proste, ta, część z tych pytań pozostawię otwarte, bo my na, nie wszystkie jeszcze znamy odpowiedzi. Na wiele z nich odpowiedzieliśmy, wydaje nam się, że dobrze, ale czy produkt, czy fragment produktu kolejowego, który jest tylko security related, ale jednak jest w tej samej obudowie co systemy safety related, musi przechodzić walidację. Jeśli tak, czy to znaczy, że poprawkę można wdrożyć za pół roku? Raczej nie. Kolejne, czy szkolenia związane z security powinny być dla całego zespołu, czy tylko dla tych, którzy robią rzeczy security related? My poszliśmy w to, że wszyscy są przeszkoleni, bo kontekst jest równie ważny jak umiejętności techniczne. Trzeci temat. Produkt jest jeden, dokumentacja też jest jedna, bo opisuje ten sam pro- produkt, ale jednak w dwóch V-modelach. Prosty przykład, threat log, hazard log. Opisują zagrożenia i zagrożenia, zależy jak kto tłumaczy w pol po polsku. Jedne safety, drugie security. Oba mają inne cykle życia, ale one muszą być w synergii. To, o czym wcześniejszy prelegent mówił, że nie może być tak, że safety robi swoje, security swoje, a na końcu klient dostaje w twarz dwoma osobnymi dokumentami i patrzy, że one w ogóle nie, nie, nie współgrają ze sobą. I to jest też duże wyzwanie, jak budować security na rzecz safety, bo tak naprawdę pamiętajmy, przynajmniej w naszej branży, to security chroni safety, a nie na odwrót.
No i teraz równoległe czy szeregowe procesy certyfikacji. To jest coś, przed czym też stanęliśmy, bo oczywiście nasz produkt, żeby móc pracować, musi mieć uproszczenie S I L cztery. Klienci chcieliby, żeby miało S L. Teraz pytanie, czy robić równocześnie zmianę w safety, security i robić równocześnie certyfikację, czy najpierw safety, potem security, czy może jeszcze na odwrót? I przyznam, my poszliśmy w ścieżkę najpierw safety, potem security. Odpukać dużo decyzji projektowych czy architektonicznych załatwiliśmy wcześniej, ale wiemy, że to podejście z równoległym wdrażaniem obu procesów jest również możliwe, bo mamy, można powiedzieć, doświadczenia od kolegów z innych firm, też jest możliwe, ale ch- chyba jeszcze bardziej wymagające. I coś, o czym chyba bym chciał najbardziej powiedzieć, to jest zespół i wsparcie, bo bez wsparcia zespołu, tu Krystian jest moją prawą ręką, wiele ups and downs, <laughs> bo jak wraca się do tej samej normy, którą mi się już trzy razy wydawało, że ją rozumiem, po rozmowach z asesorem bywało, że musiałem się doszkolić i vice versa, my asesora czasem też doszkalaliśmy. Wiele takich zapadów i bez wsparcia zespołu to by się nie udało. Druga rada, nie celujcie od razu w S L trzy, bo we wszystkich normach, nie wiem, Oilinx mówi S L trzy, oczywiście S L trzy, bo jesteśmy, musimy być gotowi na ten prawie że nation level ataki. Nie próbujcie, <laughs> od razu powiem z własnego doświadczenia. Po pierwsze, nie warto, jak to mówią, secure the weak, weakest link, czyli zacznijcie tam, gdzie to szybko da się skoczyć o drabinkę wyżej, bo to zbuduje i tak bardzo dużą barierę względem systemów, które w ogóle nie są security. Nie chcę mówić, jak jest na kolei, ale większość z nas wie. I druga rzecz, kluczowe wsparcie na poziomie zarządu. My mamy to szczęście, że nasz prezes, to on zasiał to ziarno cybersecurity i też jest C T O, więc to on był motorem, driverem i można powiedzieć motywatorem, żeby to się udało, ale o to musicie też zadbać na początku, bo bez takiego wsparcia na samej górze to nie ma prawa się udać. I teraz, jeśli chodzi o dobre rady, zacznijcie od początku. Wrócę do tego, co powiedziałem chwilę temu. Nasza podróż przez cybersecurity zaczęła się w pociągu z Cyberteka do Gdańska, gdzie przeszliśmy przez wszystkie wymagania z normy cztery dwa. Spróbowaliśmy się zastanowić, jak to zaaplikować w naszym produkcie i dla nas jako inżynierów było to super ekscytujące, że kurczę, potrafimy, że to się da po prostu zrobić. Ale to nie jest dobra droga, bo po kilku miesiącach zrozumieliśmy, że bez analizy ryzyka, bez dobrego zdefiniowania granic systemu, identyfikacji wszystkich interfejsów, spisania ich systematycznie, to nasza robota, mimo tego, że była chwalebna i wciąż jestem zadowolony, że to zrobiliśmy, to była, brzydko mówiąc, od tyłu zaczęta. Więc mimo, że to jest super kuszące przeczytać i aplikować wymagania cztery dwa, Wróćcie do cztery jeden, a w szczególności polecam czytać razem z T S pięćdziesiąt siedemset jeden, bo to jest bardzo fajny background do tego, jak rozumieć tą normę sześć dwa cztery cztery trzy przez nas kolejarzy. Lubię sobie tak mówić, chociaż trzy lata w branży jestem. Yy, czyli te dokumenty, System Under Consideration, zoning, threat log, requirements, dokładnie w tej kolejności, nie na odwrót. To jest moja dobra rada, żebyście nie byli głodni sukcesu. Mam już czterdzieści wymagań, ale wtedy, ale czy na wszystkich interfejsach, czy faktycznie, a logowanie miałeś, a pamiętałeś o y, detekcji, o monitoringu, więc od przodu do tyłu. Brzmi oczywiście, ale powtórzę to jeszcze raz. Y, druga rzecz, systematyczne podejście, czyli mówienie o interfejs po interfejsie, zagrożenie po zagrożeniu, kawałek po kawałku. I ile się da przesuwać na lewą stronę, w stronę architektury, a nie szczegółowych wymagań. W stronę konceptu i system boundaries, a nie w architekturze. Czyli im wcześniej zaczniecie o tym myśleć, tym lepiej. No i ostatnia rzecz, o której powiedziałem, zdefiniuj, co jest systemem. Gdzie jest granica, jakie jest twoje trust boundaries, kto będzie go używał, jakie będzie miał interfejsy lokalne, jakie zdalne. Co uważasz za zaufane, spisz to i challenge'uj, oj, wybaczcie angielszczyznę, ale skonsultuj to z, czy to z zarządem, a jeszcze lepiej z klientami. Czy oni tak samo rozumieją założenia wejściowe do systemu. O tym już troszkę mówiłem, czy interfejsy i ich klasyfikacja. Spisz wszystkie interfejsy, bo to, o czym mówił nasz prelegent. Często zapominamy, się skupiamy na sieciach, lubimy tekniskę, bo wiadomo, zajmujemy się sieciami, one są super ważne, bo pozwalają zdalnie coś zrobić, ale nie zapominajmy o tych rzeczach fizycznych. My w naszych dyskusjach też mieliśmy. Co z tego, że mamy super za- zabezpieczone interfejsy sieciowe, jak wystarczy dotknąć szafy, nacisnąć guzik i system przestaje być bezpieczny. To był ten weakest link, nie? Wystarczy, wtedy oczywiście, no już jesteśmy w innym miejscu, ale wystarczyło mieć fizyczny dostęp, żeby spowodować takie uszkodzenie, czy taką zmianę zachowania systemu, która by zagrażała safety. Więc od początku do końca, nie, nie na odwrót. Kolejna rzecz, klasyfikacja interfejsu. Analogowe, cyfrowe. Czy da się tam autoryzację założyć, a może się nie da. A może trzeba y, zabezpieczenie fizyczne, a może inny monitoring, może inne logowanie. One by one. Systematycznie interfejs jeden po drugim.
Kolejne różnice, na które warto zwrócić uwagę, to nazewnictwo i podejście nawet do liczb, które dużo mówią dla ludzi korzystających z urządzeń, czyli różnice pomiędzy tym, co jest do tej pory było na, na kolei dużo bardziej znane, czyli S I L, i liczba, która definiuje poziom właśnie bez, bezpieczeństwa urządzenia i różnica tego, jak S L, które nie jest pojedynczą liczbą, tylko całym wektorem liczb, jak to interpretować. Czy i zastanowić się nad tym, czy tak naprawdę potrzebny jest, tak jak Marek wspominał na początku, czy warto celować od razu w S L trzy, czy, czy to jest tak naprawdę dla danego produktu konieczne? Jaki jest use case tego, tego urządzenia? Bo tak naprawdę, jeżeli system jest zatopiony w wodzie i pod, z, z, zamknięty w szczelnej, nie, nie przechodzącej, nie przepuszczającej niczego kopule, to czy tam jest potrzebny faktycznie S L trzy, S L cztery? Analiza ryzyka tutaj jest właśnie dlatego tak istotna. I to dopasowanie rzecz, produktu, spojrzenie na produkt jako komponent całego systemu. To system ma dążyć do jakiegoś konkretnego poziomu zabezpieczenia, a nie sam komponent. Komponent można użyć w odpowiedni sposób w systemie i wtedy zapewnić, że cały system będzie miał odpowiedni, odpowiedni poziom. I tutaj oczywiście kluczowe pojęcia, czyli S R A K i oraz S E C R A K i. To są wytyczne, które są, które producenci przekazują dla integratora systemu, zobowiązując ich w ten, w ten sposób do tego, żeby je aplikować tak, żeby zapewnić bezpieczeństwo systemu, czy to bezpieczeństwo safety, czy bezpieczeństwo security. Niestety nie mamy wpływu na to, czy, czy integrator będzie za nimi podążał. Ale jeżeli nie wiemy jeszcze nawet, czy właśnie klient będzie chciał się z nimi, chciał się z nimi zmierzyć, to w takim razie w jaki sposób ustalić taką metodę analizy ryzyka? Użytkowanie takiego systemu różni się od tego, jak on jest definiowany na poziomie Generic Application. Specific Application może być zdecydowanie różne od tego, w jaki sposób on został zaprojektowany do, do sprzedaży.
I teraz nie chciałem użyć słowa podsumowując na, naszą podróż, bo nasz pociąg dalej jedzie. Tak naprawdę <laughs> jak to w cybersecurity, przyszłość jest cały czas przed nami. Może nie powiedzieliśmy tego od, dokładnie wcześniej, ale co nam udało się w, równo trzydziestego marca, czyli to, na co umówiliśmy się z zarządem, <laughs> dowieść, dowieźliśmy, czyli dostać od T I F u certyfikat zarówno na cztery jeden na poziomie M L trzy, czyli Practiced, i cztery dwa na produkt. Jeśli będziecie zainteresowani, jak wygląda wektor, to w kuluarach, bo nie chcę z pamięci cyferek podawać, bo przyznam, też już nie pamiętam. Jedno, czego mogę wam życzyć albo doradzić, zacznijcie od początku, nie próbujcie od końca, tak jak my zrobiliśmy to rok temu, że tak powiem, w szczytnej idei, pełni entuzjazmu po konferencji.
Jedziemy i no to co, S L cztery.
I faktycznie nasze pierwsze analizy mówiły, że S L trzy to będzie pryszcz. <laughs> No, po roku jesteśmy w innym miejscu. Uważam, że godnym, z którego ja jestem osobiście zadowolony, nawet prezes powiedział, że był miło zaskoczony, ale S L trzy to nie jest. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Mamy chyba pięć minut.
Albo nawet dwie. Dziękujemy panowie. E, krótkie, szybkie pytanie, bo resztę pytań możecie zadać na sali. Pan Andrzej, panie Andrzej, proszę się przedstawić.
A witam, Andrzej Bartosiewicz. Mam pytanie tutaj, wy osiągacie te poziomy T S L trzy, tak, czy wektory odpowiednio. Dostarczacie komponenty do integratorów systemu, którzy powiedzmy, że jeszcze ogarniają to, powiem intelektualnie, ten cybersecurity w obszarze kolejowym. A na końcu są klienci, odbiorcy, czy to tabor, czy to, czy to zarządcy infrastruktury, tak, wbrew pozorom mamy kilku nawet w Polsce. Czy tam jest wiedza, znaczy wiem ze swojego doświadczenia o rynku na przykład niemieckim, że tam jest ta wiedza, chociaż trochę za mała, ale czy w Polsce, bez, na, bez nazywania tych klientów końcowych, czy tam jest ta wiedza, która pozwala im określić ten oczekiwany poziom bezpieczeństwa, cyberbezpieczeństwa, no bo mamy, nie wiem, U-Links, który mówi o tym poziomie trzecim, a jeśli chodzi o powtarzalność procesów, to czwartym. Pytanie, czy, czy wasi klienci, czy integratorzy, oni dostają od swoich klientów, czyli klientów końcowych, wytyczne, co tam powinno się osiągnąć?
Powiem politycznie, świetne pytanie. I zacznę od tyłu, bo doświadczenia niemieckie też mamy. Powiedziałbym, w Niemczech wiedza jest, ale brakuje ludzi. Bo zdarza się, i to jest nasze doświadczenie, że dostajemy świetnie spisane wytyczne. Widać, że zrobił to fachowiec, praktyk, ale jak chcemy je konsultować, omawiać, to się okazuje, że zespół, który mógłby to omawiać, w tym półroczu jest niedostępny. Yy, więc nie chwaliłbym aż tak bardzo, natomiast jeśli chodzi o Polskę, to na pewno są chęci, są pierwsze dobre kroki, są naprawdę fajne dyskusje, yy, ale musimy przekuć to w, w rzeczywistość, naszą codzienność. I nie ukrywam, mnie jako pasjonata kolei i cybersecurity zarazem, myślę, że to jest trochę nasza misja, żeby dzielić się tym doświadczeniem, dlatego też tutaj stoimy i się, mówimy, jak jest, że się da. Nie jest łatwo oczywiście, ale nie jesteśmy w tym sami. Więc jak to system kolejowy ma podsystemy, ma komponenty i Krystian świetnie powiedział, że pamiętajmy o tym, że jesteśmy częścią dużej całości, a nie wyspą pośrodku oceanu.
Ja dopełnię tylko, na pewno ta wiedza jest, tylko jest procedura, która mówi o planowym opóźnieniu wprowadzenia w życie tych rzeczy, o których to zapytałeś i panowie opowiedzieli nam przed chwilą. To co, oklaski chyba, prawda? Dali radę?
Duże brawa.
Dali.